Siema, z tej strony Sirbolsik. Chciałem nagrać dzisiaj filmik odnośnie ustawienia drużyny obronnej. Dlaczego taki filmik? No dlatego, że na przykład mój sojusz nie do końca wszyscy wiedzą po co, dlaczego, jak ustawić drużynę obronną, tak? Co efekt widać powyżej, wojna przegrana. Pomijając fakt nieoddanych dwadzieścia jeden ataków. Dramat. No ale dobra. To już temat na inną bajkę. Porozmawiałem o drużynie obronnej, więc tak, pan Atom. Dla przykładu weźmiemy kilka osób, tak, żeby nie było, że z jednej osoby się czepiłem, mam do niej pretensje. Nie mam do nikogo pretensji odnośnie ustawienia się, nie każdy wie, jak ustawić swoją drużynę obronną. Ja również długi czas nie wiedziałem, dopóki ktoś mi nie wytłumaczył tego sensownie. Niestety na filmach, co oglądałem, nie zawsze są. Ciężko jest znaleźć film, który jest omówione słabe postacie, tak, dwu, trzy gwiazdkowe. Wszędzie omawiane są cztery, pięciogwiazdkowe. A ja tu chcę pomóc graczom słabszym, tak? Co zaczynają dopiero przygodę z Empire Puzzles. No nie wiem, no zobaczymy, to wyjdzie, czy pomogę, czy nie. Będzie mi niezmiernie miło, więc tak, dla przykładu pan Atom. Na lewo w rogu widzimy siła drużyny tysiąc czterysta dwa. Jest to słaba drużyna, dopiero pan zaczyna, widać, że jest dwadzieścia dni w sojuszu. Prawdopodobnie pan dopiero założył konto niedawno. Więc dalej. Co tu się pierwszy rzuca w oczy? Przede wszystkim to, że są dwa fiolety koło siebie. Dwa kolory, Baltazar i Leia. Nie może być takiej sytuacji jak tutaj, że mamy dwa kolory takie same koło siebie. Musi być odstęp między jednym a drugim kolorem. Jeżeli nie możemy zrobić przysłowiowej tęczy z kolorów, nie mamy pięciu kolorów, tak tutaj w tym wypadku, staramy się rozdzielić je i ustawić jak najwygo-, jak najgorszą obronę dla przeciwnika, żeby jak miał jak najwięcej ataku, yy, musiał zużyć, żeby nas pokonać, tak? Tutaj w tym momencie nie mamy dużego pola manewru, no ale zróbmy to, co możemy, tak? Więc tak, przede wszystkim sprawdzamy wszystkie karty. Baltazar, Gajin, Toril, Leia i Bane. Na tą chwilę, <clears throat> jest, przepraszam, na tą chwilę Baltazar jest na tanku. Środkowa postać zawsze jest tankiem. Jest to zły wybór, ponieważ Baltazar ma dwieście czterdzieści cztery ataku, obrony, tak? I trzysta siedemdziesiąt pięć życia. A za co Bane, tak? trzysta sześć obrony, pięćset osiemnaście życia. Więc na tą chwilę zmieniamy. Bane'a dajemy na środek, tak? Baltazara możemy rzucić na lewo za Bane'a. I teraz tak, co dalej? Żeby nie było dwóch kolorków koło siebie, tak?
Tutaj jest teraz trochę problematyczne to wszystko, ale jest to do wykonania. Więc tak, Bane na środek. Powiedzmy Baltazar, yy, zrobimy w ogóle to trochę inaczej, żeby jakoś to rozrysować wam, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Więc tak, Bane na środek. Pierwsza z lewej Bane'a będzie Leia, potem Gajin. Potem z prawej zostaje tak Baltazar i Thorin, czyli mamy od lewej Gajin, Leia, Bane, potem mamy Baltazar, Thorin. <clears throat> Teraz tak, wszystkie kolory mamy oddzielone, nie mamy dwóch kolorów koło siebie. Robimy tak tylko dlatego, żeby nie ułatwić przeciwnikowi pokonania nas, tak? Jeżeli mamy kolory koło siebie, przeciwnik może łatwiej nas wykończyć, tak? Klockami czy też postaciami. Dlatego oddzielamy każdy kolor i dajemy największą ilość obrony życia na środek. W takim wypadku, tak? Drugą ważną rzeczą są umiejętności specjalne w tym momencie. Im, im mamy lepsze umiejętności, tak? Szybsze, tak? Patrzymy w poziom many, szybkość many, żeby było szybko, tak? Są najważniejsze czynniki, czyli szybko, żeby rosła mana i żeby coś nam dawała, tak zwany buffer dla nas, ewentualnie atakujący dla przeciwnika. Na tą chwilę nie mamy za bardzo doboru. Thorin ma wszyscy otrzymują trzydzieści sześć procent ataku, ale Thorin jest słabszy, jeżeli chodzi o obronę i życie. Dlatego w tym wypadku po prostu patrzymy obronę i życie i tym się sugerujemy na tą chwilę, tak? Potem zdobędziemy lepsze postacie, będziemy mogli sobie już powybrzydzać, będziemy mogli sobie poprzez umiejętności też zobaczyć, tak, jakie mamy umiejętności, kto ma, i wtedy sobie poukładać lepiej to. Weźmy za przykład pana Jukasza teraz. Pan Jukasz, dwa tysiące siedemset czterdzieści pięć siła drużyny, spoko. Widać, jest tęcza przysłowiowa, tak? Ale co tu jest na... nie tak? Przede wszystkim za dużo jest postaci defensywnych. Defensywna to znaczy taka, która nie atakuje umiejętność specjalną. Ma tylko czary, bufy, debuffy, ewentualnie leczenie. Zobaczmy od prawej. Pierw Baltazar atakujący, spoko. Śmiały kieł, super postać. Kleryk plus dodatkowo buffa rzuca na nas czterdzieści cztery procent do ataku. Dalej mam Gunnara. Dodaje obronę i dzieli z odniesionymi obrażeniami między wszystkich sojuszników. Super jest to postać na tanka.
Poza tym, że wolność many, wolno, szybkość many wolno leci, ale jest postać spoko. Ma dużo obrony, dużo życia. Spoko. Brak tak. Dla mnie postać straszna, fatalna. Dlatego, że leczy dwie osoby oprócz siebie, czy w sumie trzy. Regeneruje manę, tak? dwadzieścia cztery procent many przez trzy tury. Jest to plus tej postaci, ale największy minus dla mnie to jest to, że leczy tylko trzy postaci. A co z dwoma kolejnymi? Są skazane na porażkę, tak? Już nic im nie pomożemy. Dlatego brak ataka nie robić, ewentualnie domaksować, maksować, żadnych talentów nie dawać. Czekamy na lepszą postać obronną. A na trójkach też są postaci, które leczą i są fajniejsze. I teraz Kalini. Kalini to samo co Gunnar. Identycznie, tylko trochę lepsza, bo ma obrony więcej i życia. Więc na tą chwilę co tu jest do zmiany? Ja bym tutaj przede wszystkim zrobił tak. Wymienił Gunnara na inną postać niebieską atakującą i brak ataka też na zieloną postać atakującą. Jak nie ma, no to już może być tak zwany kleryk, ewentualnie zostawić tą. Ale Gunnar musi być wymieniony. Dlaczego? Bo słabszy od Kalini, a ma takie same czary, co yy, co ten drugi nasz żółty, tak? Kalini. Czyli Gunnar i Kalini to jest to samo. Czyli jak rzucimy czar Gunnarem i Kalini w jednym momencie, nic nam to nie da. A przypominam, obronę za nas obroni się komputer, więc komputer jak tylko zobaczy możliwość puszczenia czaru, od razu go puszcza. Ktoś nam zrobi, że nam debuffa puści, tak? I koniec. Nasz buff tak zwany przepada. I jesteśmy bez tarczy, bez obrony, bez niczego. Dlatego jeden taki, ja bym proponował Kalini zostawić, Gunnar do wymiany, Brachtak do wymiany. <clears throat> Ewentualnie jak nie mamy niebieskiego atakującego, fajnego, tylko żółtego mamy, to zostawiamy Gunnara, wywalamy Kalini i zamiast Kalini dajemy żółtego atakującego, na przykład Bane'a albo coś takiego, tak? A za zielonego innego leczącego, ewentualnie coś atakującego. Bo dla mnie śmiały wystarczyłby w zupełności do obrony, ale jak ktoś chce mieć jeszcze jednego obrońcę, tak, kleryka, medyka, to coś lepszego niż brata ataka zostawić. No i co jeszcze? Weźmy sobie pana oczko. dwa czterysta sześćdziesiąt, w miarę spoko. Na pierwszy rzut oka też wszystko jest w porządku. Tęcza. Postacie fajne, bo śmiały Kier, Renfield, Bane, Bird i Boril. Ale przy przypatrzeniu się umiejętnościom specjalnym widzimy, że niestety <clears throat> ale Boril ma tak zwany czar cięta riposta. Bohater i pobliscy sojusznicy kontratakują z siłą stu procent Otrzymują otrzymanych przez pięć tur, więc w tym momencie Boril rzuca umiejętność specjalną, on jest skryty przez post, y, czar, przez buffa i Berden też. A z prawej strony Borila, przepraszam, już nikogo nie ma, tak? Więc Boril albo idzie na lewo jedno miejsce, albo dwa, czyli na tank. Generalnie Boril jest bardzo fajnym tankiem, więc ja Borila bym rzucił przede wszystkim na tanka, Berdena na skraj prawy, a Bane'a na lekko w prawo. I w tym momencie mamy śmiałkę, Renfield, Boril, Bane, Berden. I tak bym to zostawił. I jest wtedy super obrona. Naprawdę super obrona. Dla przykładu weźmy mnie. Lixiu poszło na obronę, z talentami poszło, talenty poszły na obronę, bo nie miałem innego tanka, więc padł na Lixiu odnośnie ilości życia i punkty obrony. Potem mam Elena, która ma kontrę, tak, tak zwaną. I Elena będzie kontrowała, broniła Lixiu i Sabinę, tak, czyli medyka mojego. Z prawej strony mamy snajpera tak zwanego Turina. Bardzo fajna postać, niestety jeszcze nie wymaksowana. I Kadrona. Też mój snajper. I według mnie takie ustawienie jest najlepsze, ponieważ przede wszystkim mamy tęczę. Każda tutaj postać, tak, można powiedzieć, coś działa dla teamu, tak? Sabina dezaktywuje wszystkie efekty wrogów, plus regeneruje, tak? Elana, Elena, przepraszam, Elena um, kontruje trz-, trzech postaci z lewej, prawej i swoją, tak? Kartę kontruje sto dwadzieścia pięć procent, plus atakuje za dwieście dwa przeciwników. Też spoko. Lixiu zabiera dwadzieścia procent many wszystkich wrogów i atakuje sto pięćdziesiąt. Nie jest to super tank, ale lepsze to niż coś innego. Torn czterysta osiemdziesiąt zabiera głównemu celowi i niewielkie obrażenia pobliskim celom. Też super postać. I Kadamon zadaje trzysta czterdzieści obrażeń i oczyszcza status wszystkich sojuszników z efektów, czyli wszystkie buffy, przepraszam, wszystkie debuffy wroga, co na nas są, oczyści z nas to. I teraz po co nam drużyna obronna? Ano po to, że w prawym rogu widzimy wojnę, tak? Historię ataków. Zobaczmy. Tutaj na przykład zobaczmy, nasz sojusz atakował pana bossa. Amelka zaatakowała osiem punktów, zadała. Tec dziewiętnaście, potem Oczko pięć, Jukas jedenaście, osiem, dziewięć i Atom pięć, pięć. Więc pan boss zabrał nam raz, dwa, osiem ataków. Więc pan boss tak naprawdę osiem ataków przyjął na klatę i my zdobyliśmy jakieś ochłapy, a nie punkty. Przez osiem ataków. I przez te osiem właśnie jakbyśmy bossa ubili w pierwszym, drugim ataku, byśmy mieli jeszcze dodatkowe ataki. A tak straciliśmy ataki, które mogliśmy zdobyć więcej punktów i przez to też przegraliśmy. I dlatego w takim wypadku musimy mieć dobrą, silną drużynę obronną, tak? Wiadomo, jeżeli ktoś nie ma silnych zawodników, kart, trudno. Zobaczymy Cleo. Same na talentach, tak? Praktycznie postacie. Mam medyka jednego, tak? Ma ciętą ripostę, tak? Tak zwaną, czyli kontrę dla przeciwników. Kaszlek, czyli super tank, jeden z lepszych. Boril, tak? Jest obok tanka zaraz. Też daje ciętą ripostę i Święty Mikołaj. Więc zobaczcie. Kaszlek leczy trzy postacie, tak? Siebie, jeden z lewej, jeden z prawej. Dodatkowo daje obronę od ognia dziewięćdziesiąt procent, tak? dziewięćdziesiąt cztery procent. Cyprian z lewej rzuca czar kontry i broni Kaszleka plus Winicji, a z, lewej, z prawej Boril rzuca też czar kontry, tak? I leczy Kaszleka i Świętego Mikołaja. Leczy. Broni, tak? I w tym momencie spójrzmy na to, że Kaszlek broni obroną trzech tutaj, tak, głównych, a oni bronią Kaszleka. I w tym momencie ta obrona jest praktycznie nie do przejścia. Wiadomo, jak ktoś uderzy monokolorem albo cztery jeden, tak, przejdzie to. To znaczy, że Kaszlek padnie, ewentualnie Cyprian albo Boril już z górki idzie, ale jest to bardzo pro-, problematyczne, żeby to weszło. Więc taka obrona właśnie powinna być i to są najlepsze obrony. No i co jeszcze? No i pamiętajcie, no wykonujmy kurczę te ataki. Za każdy atak, tak, mamy punkty. Potem te punkty są sumowane i przez to zdobywamy nagrody, tak? Każdy dostaje jakieś nagrody na koniec wojny i na koniec tam kilkunastu wojen też są nagrody. Im więcej zrobimy ataków, tak dalej, będzie lepsze nagrody będziemy mieli. Jak wygramy wojnę oczywiście. Więc proszę, weźmy się za siebie, ogarnijmy sobie teamy, zobaczmy co i jak. No i tyle. Do, do, do następnego razu. Dzięki za uwagę, hej.